Cześć. Obiecałem Wam w zeszłym tygodniu, że będę nakładał budę na ramę. Niestety to się nie udało. Mimo moich szczerych chęci, po prostu nakład pracy jest tak duży, że nie ma na to opcji. W dzisiejszym odcinku spróbuję Wam pokazać, co się przez ten tydzień wydarzyło. Trzeba dzisiaj zakończyć tą nierówną walkę i wyspawać budę do końca. No to mamy część od pasażera załataną. Pozostało jeszcze tylko zaszpachlować spawy. No, szkoda, że mi się szpachla skończyła. Dobra, zróbmy unboxing środka do konserwacji podwozia. Powiem Wam, no, mistrzowie pakowania. No dobra, ale środek przeżył. Widzę, że cały. Powiem Wam, że jest całkiem sporych rozmiarów. Są to flaszki. Pistolet jest. Ale coś tutaj mało. Jeszcze powinno być. O! I mamy rurkę do pistoletu. Pistolet zakręcamy na tą flaszkę, podpinamy pod kompresor i jedziemy. No i co? I dupa. Konstrukcja mi hangaru runęła. Czyli co? Zamiast naprawiać auto, no to trzeba się będzie zająć naprawieniem daszka. Lipa. O, dach założony z powrotem. Powiem Wam, trochę to jest masakra zakładaniem takiej ogromnej płachty. Następnej takiej wielkiej robić nie będę. Dobra, wróćmy do auta. Jest wymalowane. Chyba jeszcze raz będę musiał pociągnąć, ale to muszę jeszcze parę innych tematów poogarniać. Teraz nie mam na to za bardzo czasu. Zastanawiam się, czy jeszcze nie poszpachlować gdzieś, bo jakieś takie dziury mi powyłaziły brzydkie. Nie wiem, czy to ten baranek to przykryje potem, czy nie. Wolałbym, żeby mi się gdzieś tam podczas jazdy potem woda do środka nie lała. Chociaż i tak przecieki będą. To jest raczej rzecz nieunikniona, no ale wolę to zminimalizować do maksa.
Ale to chyba zaczekam, aż będę miał szpachlę z aluminium, bo na razie mam taką brzydką żółtą, zwykłą, a ta aluminiowa może być lepsza, więc szpachlę będę miał dopiero jutro. No i to tyle na dzisiaj. Buda jest przygotowana do ostatniego malowania farbą okrętową. Jutro będę już ją zabezpieczał tym docelowym środkiem. A co Wam chciałem Ci pokazać, to mocowanie, tylne mocowanie budy do ramy. Słuchajcie, ja już sobie ponacinałem tutaj ten element, on już jest wycięty, ale i docelowo o co chodzi? No ta śruba jest ścięta, bo ona mi się okręcała w kółko. Tu po prostu łepek śruby został ścięty. A chcę wam pokazać, jak to jest w środku zrobione. Popatrzcie, tam jest taka blaszka, która docelowo miała przykrywać tego klocka. No i idea była taka, że ten klocek miał się obracać w obrębie blaszki, to miało być troszeczkę ruchome. No niestety blaszka się rozpadła ze starości, klocek zaczął się obracać w miejscu, no i efekt jest taki, że nie dało się tej śruby wykręcić, trzeba po prostu było ściąć łepek. Jak ja sobie to wymyśliłem? Ja sobie wymyśliłem to tak, że pokażę wam, jak to w środku wygląda i z drugiej strony. Z drugiej strony wygląda tak. Ja sobie wymyśliłem tak, że po prostu przyspawam kawał takiej blachy i tu, i na górze, i po prostu jak już osadzę budę na ramie, przepierdzielę się wiertłem dwunastką na wylot. Nieważne, że w środku będzie wystawała śruba. Mam to troszeczkę brzydko mówiąc gdzieś, ale te fabryczne rozwiązania, które są tutaj zastosowane, są słabe, bo jak się wam przytrafi coś takiego, no to jesteście, brzydko mówiąc, w czarnej dupie, no i no, w zasadzie nawet nie wiem, jak to potem naprawiać, tak, no bo tu jest taki profil dziwny, gdzie on, tu jest blacha, tu jest blacha, tu jest blacha, to by trzeba było, nie wiem, jakoś z góry dziwnie rozcinać. Więc pójdę po łatwiźnie, przyspawam element, przepierdzielę się wiertłem dwunastką na wylot, bardzo długą śrubą w podłodze od środka to złapię i tak przykręcę budę do ramy. Zresztą notabene zrobię tak ze wszystkimi elementami mocującymi, no bo tutaj gdzieś mam jeszcze gwint, ale na przykład tu już na dole tej kostki nie ma, nie? Ta kostka gdzieś mi tutaj wpadła, wsiąkła. Musiałbym to od góry rozcinać, tak? A tak wezmę, przewalę się na drugą stronę. Trudno, będą wystawać główki śrub w środku. Tutaj tak samo, na razie wkręciłem zwykłe śruby, żeby zabezpieczyć przed malowaniem, bo docelowo będę, no jak będę zakładał budy, to będę chciał tą gumę założyć, żeby natrafić na ramę.
I to wykorzystam sobie te gwinty, które tutaj mam, istniejące. A potem jak już będzie buda osadzona, to w tym momencie tą śrubę dziesiątkę wykręcę, przepierdzielę się wiertłem dwunastką na wylot, złapię to długą śrubą porządną, będzie się to trzymało. Plus jest taki, że się po prostu potem nie będę martwił, zastanawiał, czy to mi wytrzyma, czy mi się ten gwint zerwie. W Ferozie mam taką sytuację, że mam jedną śrubę i dokręcam ją co jakiś czas i teraz nie wiem, ile ona wytrzyma jeszcze, tak? No i jak strzelić, co dalej, tak? No jest to dość duży problem. A te rozwiązania konstrukcyjne, które są w samochodach terenowych, no nie są jakieś za dobre. No więc co? Bierzemy się za spawanie tych blaszek. No i blaszki spawane już mam. Chociaż powiem wam, nie było to łatwe, bo to jest po prostu 37-letnia jeżdżąca kupa złomu. Tutaj po prostu każda próba spawania czegokolwiek to się kończy tym, że przewala na drugą stronę blachę. A, tu jeszcze mam porobione takie dziurki. Na dole mam tak samo. Chodzi o to, że jak mi się w tą przestrzeń po prostu dostanie woda, to żeby ta woda nie zalegała, a żeby sobie ładnie wypływała. No a tutaj jest otwór na przewody, tutaj od góry jest tak samo, więc ta woda ma się tam jak dostać, nie? No to jak już się dostanie, to lepiej chyba, żeby wypłynęła. Dół mamy w zasadzie przygotowany do konserwacji środkiem Novol. Myślę, że jutro jest sobota, to z samego rana temat przeatakuje. Zobaczymy, jak to będzie szło, aczkolwiek muszę powiedzieć, że mam pewne obawy, bo nigdy nie stosowałem tego środka, więc zobaczymy, jak to się będzie nakładało. A w międzyczasie, jak trochę jeszcze jest za wcześnie na hałasowanie kompresorem, bo mam jebniętego sąsiada, któremu przeszkadza nawet uderzenie młotkiem. No fakt faktem, no trochę hałasowałem, no, ale kurde, żeby już sądami straszyć, to takie lekkie przegięcie, jakbym co najmniej kuźnię kowalską miał tutaj mu za płotem. No ale cóż, no takie życie. No to malujemy sobie lustereczka. No dobra, przystępujemy do malowania. Ja już go sobie przez 30 sekund tutaj wymieszałem. No trzeba tutaj wyciągnąć sobie zawleczkę. Dobra. I co mamy tutaj? Zaślepkę. No dobra, to trzeba jakiś szpikulec albo śrubokręt.
Twarde. No, dobra. Tak się nakręca. No dobra, podepnijmy się pod kompresor i będzie chwila prawdy za sekundkę. Uwaga. No powiem wam, idzie całkiem fajnie. Dalej nie będę nagrywał. Niestety ten mój malutki kompresorek będzie miał co robić dzisiaj, bo to jest 15 sekund nakładania i 2 minuty pracy kompresora. Nakładanie baranka skończone. Zeszły mi 3 kg. Jeszcze jedna puszka mi została. Jak to wygląda? Znaczy, najlepiej to będzie widać na blasze, która była gładziutka. No, powiem wam, jest efekt baranka, ale czy to będzie skuteczne, to zobaczymy za rok. No i ostatni rzut przed tym, jak buda będzie już przewracana do pionu i podnoszona do góry. Rama z zawieszeniem i kołami ustawiona już do tego, żeby podjechać pod górę. Góra postawiona do pionu. Co tu jeszcze zostało? Tak naprawdę wymalować tylko szpachlę, która uszczelniła mi spawy, co by mi się tam woda nie dostawała. Pomalować i zasadniczo buda będzie gotowa do nakładania na ramę.
Powoli już finiszujemy. Buda, że tak powiem, zbliża się do końca. Zapomniałem tylko, że niestety jeszcze muszę parę rzeczy zrobić w dolnej części, czyli przy ramie, w zasadzie przy układzie wydechowym. Muszę dokończyć układ wydechowy plus mocowania budy do ramy przednie dwa, bo one praktycznie w ramie nie istnieją. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to bardzo chciałbym Was do tego zachęcić. Nie ominą Was wtedy kolejne odcinki, które są związane z tym gruzem. Jeżeli materiał Wam się spodobał, to oczywiście łapka w górę, jeżeli nie, no to łapka w dół. No, takie są zasady YouTube'a. Więc do następnego odcinku. Być może już będzie wtedy nakładana buda na ramę. Znaczy, ja bym bardzo chciał, żeby tak było. No zobaczymy, co życie pokaże, jak się potoczą dalsze losy. Na razie, cześć.